Jakie źródła finansowania zaliczamy do źródeł obcych? Wymień i omów. Źródła finansowania jest to zasób kapitału finansującego określoną działalność lub przedsięwzięcie. Główną cechą źródeł obcych jest kwestia tego, że kiedy kapitał obcy zostanie oddany do dyspozycji przedsiębiorstwa, musi on być zwrócony wierzycielowi po upływie określonego czasu. Ważnymi ograniczeniami źródeł obcych jest oprocentowanie i konkretny cel przeznaczenia. Źródła obce to kredyt bankowy, firmy lub osoby prywatne, jeśli mają odpowiednią zdolność kredytową, mogą udać się do banku i skorzystać z kredytu. Zanim jednak dostaną wsparcie finansowe, wcześniej muszą przejść weryfikację i ocenę finansów oraz ryzyka. Później do każdego kredytu bankowego sporządzana jest dokładna umowa, która informuje kredytobiorcę o kwocie kredytu, terminach spłaty i odsetkach do uregulowania. W zależności od celu, jaki zamierza sfinansować przedsiębiorca, do dyspozycji są kredyty obrotowe lub inwestycyjne. Dotacje są jedną z najpopularniejszych form pomocy państwowej dla firm. Udzielane są zazwyczaj przez państwo firmom, które działają w określonych branżach i realizują cele zgodne z polityką gospodarczą czy społeczną państwa lub danego regionu. Przykładem może być wdrażanie innowacji, wzrost zatrudnienia lub rozwój konkretnych regionów. W zależności od umowy, dofinansowanie ma formę bezzwrotną lub zwrotną. Dużą popularnością cieszą się także fundusze unijne. Dwiema najważniejszymi instytucjami są Fundusz Inwestycyjny oraz Europejski Bank Inwestycyjny. Emisja akcji. Przedsiębiorcy, którzy zastanawiają się, jak pozyskać dodatkowe środki na rozwój, mogą zdecydować się na przekształcenie firmy w spółkę publiczną. To działanie umożliwi im emisję akcji i notowanie ich na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie na rynku głównym lub New Connect. Głównym zadaniem emisji jest zwiększenie liczby udziałów, które składają się na majątek. Podwyższenie kapitału polega najpierw na utworzeniu nowych akcji, emisja, a następnie wprowadzeniu do obrotu, notowanie. Wprowadzone na rynek akcje są nabywane przez inwestorów, co powoduje napływ gotówki i zwielokrotnienie kapitału. Leasing. Wyróżniamy dwa rodzaje: leasing operacyjny oraz leasing finansowy. W obu przypadkach chodzi o rozłożony w czasie zakup sprzętu, samochodu lub innych aktywów, które następnie spłaca się, podnosząc w ten sposób koszty stałe przedsiębiorstwa i obniżając podatek. Leasing operacyjny. W czasie trwania umowy przedsiębiorstwo nie staje się właścicielem przedmiotu leasingu. Dopiero po jej zakończeniu ma prawo do wykupu w kwocie ustalonej w zapisach umowy.
Ten rodzaj leasingu charakteryzuje się tym, że to leasingodawca ponosi koszty ubezpieczenia czy części napraw leasingowanego sprzętu. Leasingodawca ponosi koszty naprawy, kiedy ma ona miejsce na skutek naturalnego zużycia lub wynika z jego winy. Leasing finansowy również w świetle prawa nie daje prawa własności do sprzętu leasingobiorcy, ale w praktyce firma traktuje przedmiot leasingu jak własny, może amortyzować sprzęt i traktować go jak pozostałe środki trwałe. Po spłacie wymaganej kwoty przedsiębiorstwo otrzymuje pełne prawo własności do leasingowanego przedmiotu. Obligacje to rodzaj papierów wartościowych, mają one charakter zadłużenia. Zasady emisji obligacji zostały uregulowane w ustawie z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku o obligacjach. Przedsiębiorstwo wystawiające obligacje zaciąga dług u ich nabywców. Z czasem odkupuje obligacje, powiększając kwotę zapłaty o niewielki procent. Tym, co odróżnia obligacje od reszty źródeł finansowania, jest w szczególności jego forma papieru wartościowego, gdzie warunki ustalane są przez emitenta. Dlatego też dzięki ustalaniu własnych zasad spłaty zobowiązania przez przedsiębiorcę, pożyczkobiorcę, jest to korzystniejsza forma finansowania od na przykład kredytów. Factoring polega na wykupieniu przez firmę faktoringową faktora nieprzeterminowanych wierzytelności przedsiębiorcy, faktoranta, które ten wystawił swoim kontrahentom, odbiorcom. Dzięki temu przedsiębiorca nie zamraża swoich finansów, czekając nawet sześćdziesiąt dni na spłatę faktury przez kontrahenta, a od razu dostaje te pieniądze od faktora.